Cześć, nazywam się Agnieszka Ciesielska, jestem pracownikiem Katedry Agronomii w Instytucie Rolnictwa, a na co dzień wykładam takie przedmioty jak herbologia. Jest to nauka o chwastach, o ich rozpoznawaniu, zwalczaniu i zazwyczaj uczymy naszych studentów kierunku rolnictwo, jak rozpoznać chwasty w najmniejszej formie, czyli w stadium sieweczki, żeby później praktycznie umieli dostosować zwalczanie chwastów do zachwaszczenia. Ale też prowadzę zajęcia na wydziałach gospodar- na kierunkach gospodarki przestrzennej, zootechniki, hodowli i ochrony zwierząt, dzikich i towarzyszących, a uczę tam rozpoznawania roślin uprawnych, ich przydatności dla zwierząt jako pasze, a w gospodarce przestrzennej uczę, jak roślinność, a właściwie rolnictwo, jaką rolę odgrywa w przestrzeni produkcyjnej. I zapraszam wszystkich do chodzenia, chodzenia na zajęcia do mnie. Także zapraszam.